Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Porachunków Osobistych, programie, w którym opowiadamy, jak mądrze zarządzać swoimi finansami. Witam Was Paweł Piekarski.
I Alicja Zalewska-Homa.
Alicjo, dzisiaj odcinek również w, w temacie naszego finansowego planu bezpieczeństwa i związany z pierwszym krokiem, czyli dobrym przygotowaniem się, czyli wyliczenie swojej wartości netto i w ogóle wartość netto, czym ona jest i przede wszystkim też dlaczego warto ją po prostu liczyć.
Mamy nadzieję, że po pierwszym odcinku już wiecie mniej więcej, o co chodzi i nie boicie się <laughs> tego wyliczenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli nie oglądaliście tego naszego odcinka, gdzie przedstawiamy dokładnie finansowy plan bezpieczeństwa, to oczywiście bardzo serdecznie Was do tego zachęcamy.
Mhm.
Ale dzisiaj rozwiniemy, tak jak Paweł zacząłeś już mówić, co to jest wartość netto, jak ją obliczać i do czego nam jest potrzebna.
Mhm. I na początku jeszcze tak to zdradzę, że też mamy, mamy dla Was niespodziankę, bo jeżeli wejdziecie na naszą stronę porachunki osobiste kropka p l i zapiszecie się do naszego newslettera, to wtedy otrzymacie w wiadomości powitalnej również link do naszego kalkulatora właśnie wartości netto, który wykorzystamy w dzisiejszym odcinku, bo sobie wspólnie tak dla przykładu obliczymy wartość netto, no tak, tak po prostu pewnej, pewnej jakiejś osoby, rodziny, tak.
Mhm. Rodziny statystycznej, tak, dlatego nie martwcie się, nie musicie tutaj sami nic wymyślać czy tworzyć swoich własnych arkuszy.
Aha. Mhm.
Oczywiście można też obliczać wartość netto na kartce, ale możecie skorzystać z naszego e, arkusza Excelowego.
Mhm. Tak, i jest to wtedy zdecydowanie wygodniejsze, wystarczy uzupełnić kilka pól i jest wszystko jasne.
Mhm.
I również mamy rejestr w ramach tego pliku, więc można go wykorzystać wielokrotnie. Raz właśnie obliczyć, zapisać sobie wynik w rejestrze, później wrócić za jakiś czas, ponownie sobie obliczyć tą wartość i wtedy będziemy widzieć, w którą stronę te nasze finanse wtedy po prostu idą.
Dobra, ale zanim zaczniemy te wyliczenia, to może Pawle przypomnisz, co to jest ta wartość netto.
Mhm. Jasne. Wartość netto no, jest taką liczbą, która mówi trochę o stanie naszych finansów ogólnie, czyli, czyli jest to liczba, która, od której jakby bierzemy sobie całą, cały swój majątek, bierzemy wszystkie konta, które posiadamy, bierzemy wszystkie nieruchomości, bierzemy rzeczy takie bardziej wartościowe i następnie od nich odejmujemy kwestie zobowiązań czy, czy właśnie naszego długu i mamy pewną wartość, pewną liczbę kwotową, no oby, oby na plusie była i to jest właśnie nasza pewna wartość netto.
Mhm. I mówi nam na dobrą sprawę to, w jakim jesteśmy teraz momencie, jeżeli patrzymy na nasze finansowe życie.
Mhm. Mhm.
I absolutnie tutaj też, jak Paweł powiedziałeś, to nie jest, nie świadczy, nie, nie powiedziałeś tego dzisiaj, ale mówiliśmy o tym w odcinku o finansowym planie bezpieczeństwa.
Jeszcze, tak. <laughs> Wcześniej. Mhm.
Nie świadczy ona o naszej wartości, czy o tym, Po prostu mówi, w którym miejscu jesteśmy i czy jest dodatnia, czy ujemna, to jest to dla nas po prostu informacja. Oczywiście najfajniej by było, gdyby była dodatnia, ale jeżeli nawet okaże się, że jest ujemna, to nie załamujcie się, nie przejmujcie się tym, bo to jest tylko początek i oczywiście chcemy dążyć do tego, żeby była na plusie, żeby była jak najwięcej na plusie, ale pamiętajcie o tym, że to pierwsze wyliczenie wartości netto ma nam dać właśnie taki punkt startowy,
Mhm. Mhm.
który właśnie da nam taką odpowiedź, w którym momencie zarządzania naszymi finansami jesteśmy.
Tak, bo, bo wyliczanie wartości netto jest, jest po prostu pewnym narzędziem, tak?
Mhm.
To tu zupełnie nie chodzi o to, żeby właśnie wyliczyć, zobaczyć i powiedzieć, o okej, dobra i, i, i już, tak, to, tu wyższą, niższą, jakkolwiek, ale to jest narzędzie, które pozwala nam monitorować, w którą stronę te nasze finanse idą, tak?
Mam od siebie wyższą wartość netto.
Dlatego my często jakby polecamy wyliczać sobie to, no tutaj będziemy o tym dyskutować jeszcze, jak często to robić, bo, bo mamy różne poglądy trochę akurat w tym temacie, ale, ale warto to robić, żeby na pewno co jakiś czas, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę te nasze finanse idą, czy, czy jest coraz lepiej, bo dzięki temu właśnie widzimy, w którą stronę idziemy i czy te nasze, tak, czy te nasze wysiłki też przynoszą po prostu dobry, dobry efekt.
Jak często? Mhm. Czyli taki monitoring po prostu. Mhm. Mhm. Zgoda. No dobra, to jak wyliczamy tą wartość netto? Czy chciałbyś może najpierw powiedzieć, jak to wygląda w Polsce?
Dobra, to... <laughs>
Bo oczywiście, jak wiecie, my też bardzo lubimy statystyki, <laughs> lubimy się nimi dzielić, bo wydaje nam się, że to też jest takie fajne pokazanie, no właśnie na, na liczbach, jak to wygląda.
A. Mhm. Tak. Jak to, możemy zobaczyć, jak to oczywiście wygląda u, u wszystkich i e, jakby wśród Polaków.
Mhm.
I tutaj powiem szczerze, ja byłem bardzo zaskoczony, e, bo e, no, mieliśmy takie statystyki, to znaczy dotarliśmy do nich, które e, mówią nam o e, takiej wartości netto medianie tak zwanej. Tak? Mediana, czyli wartość środkowa, czyli bierzemy sobie wszystkie gospodarstwa domowe w Polsce i ustawiamy powiedzmy od takiego o najmniejszym majątku do takiego o majątku największym, czyli tutaj no, miliarderzy, tak, jedni z polskich miliarderów by byli.
Mhm.
No i patrzymy, jak to wygląda tak po środku, tak, czyli połowa gospodarstw domowych posiada mniejszy majątek, a połowa posiada więcej.
Połowa więcej.
No i to, co mnie zaskoczyło, to zdecydowanie wysokość, tak.
Wysokość? Tak, że to dużo. Mhm.
Tak, bo jakby dane pokazują, że jest to taka przeciętna polska rodzina posiada dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące złotych majątku i, i to jest dość duża kwota, też w porównaniu na przykład z zagranicznymi krajami, gdzie na przykład w Niemczech wygląda to na bardzo podobnym poziomie, tak?
sześćdziesiąt trzy tysiące. Mhm.
Takie podobne dość majątki również Niemcy, Niemcy zgromadzili.
Mhm. Tak, tylko musimy pamiętać, że właśnie w tej wartości netto tutaj siedemdziesiąt sześć procent to jest wartość mieszkania.
Więc to jest taki du- duża składowa tego majątku właśnie u Polaków, to jest to mieszkanie.
Tak, więc tak, brzmi, brzmi właśnie jak duża kwota, ale to nie jest tak, że ludzie posiadają po prostu ten majątek, te, te pieniądze na koncie i to jest gotowe do wydania, czy, czy to nam zabezpiecza, tylko większość tego, no dwieście tysięcy według tych statystyk, to jest wartość mieszkania, w którym się mieszka, więc no wiadomo, no, te mieszkanie może iść cena w górę, no w dół, no jeśli to jest nasze mieszkanie, które wykorzystujemy do tego, że mieszkamy w nim, no to też w, w sytuacjach awaryjnych nam za bardzo to nie pomoże, tak, no bo no, trudno sobie wyobrazić, że sprzedamy mieszkanie i przestaniemy, no musimy gdzieś mieszkać.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy na koncie. Mhm. Tak, no nie zmienia naszej sytuacji. To znaczy, wiesz, tak, oczywiście mogą być też takie sytuacje, że możemy zmniejszyć to mieszkanie i wtedy faktycznie może być to jakimś tutaj pomysłem na to, jeśli jest jakiś, tak, ale to nie o tym chcemy rozmawiać, ale tutaj po prostu chcemy tylko pokazać, że zawartość netto to nie są też te pieniądze, które jesteśmy w stanie wydać, tylko po prostu ten majątek, który posiadamy, tak, pomniejszony o zobowiązania.
Mhm. Pomocą, tak, pomocą, tak, ale tak, ale cały, tak, można powiedzieć, to majątek, majątek człowieka. Tak. I, i co istotne też, no to pozostała część to jest sześćdziesiąt trzy tysiące, więc tylko w to wchodzi, musimy pamiętać też rzeczy. Jeżeli posiadamy samochód, to też to jest ta wartość, tak? Jeżeli posiadamy jakiś droższy sprzęt, również wchodzi zwykle w tą wartość, więc no na, na rzeczy takie gotówkowe no już zostaje też również mniejsza kwota niż, niż te sześćdziesiąt trzy tysiące już w tej chwili.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tak. No dobra, to co obliczamy?
To obliczmy. E, tak, tutaj na, na żywo, na żywo otwieramy nasz e, kalkulator e, i, e, i zaczynamy uzupełniać.
Będziemy obliczać z Wami na żywo.
Mamy kalkulator, dostaniecie go na stronie internetowej, możecie pobrać, nawet w tej chwili razem z nami e, zastopować ten, ten film, pobrać go i razem z nami sobie uzupełniać. E, więc weźmy sobie jakąś, oczywiście tu będziemy pewne liczby po prostu tak, tak sobie brali, żeby pokazać, w jaki sposób ten proces, proces obliczania wygląda. No to weźmy, mamy tutaj pierwszy arkusz, który nazywa się aktywa, gdzie mamy trzy, trzy tabelki i wpisujemy tam po prostu odpowiednie wartości. W pierwszej tabelce, jak opis wyżej wskazuje, wpisujemy nasze konta bankowe, czy lokaty, czy wszelkiego rodzaju rachunki z obligacjami, akcjami, funduszami.
Mhm.
No powiedzmy, że tutaj nasza przykładowa rodzina posiada, posiada konto takie gotówkowe, na którym ma pięć i pół tysiąca.
Pięć i pół tysiąca, tak, dobra.
Super. pięć i pół tysiąca złotych. No i jeszcze niech ma lokatę.
Konto oszczędnościowe?
A może lokatę wpiszmy.
Lokaty. No dobra, niech będzie lokata.
Łatwiej wpisać.
<laughs>
<laughs> Mamy lokatę i lokata jest na osiem tysięcy złotych. No i jeżeli chodzi o same, same gotówkę, to niech będzie to tyle. Mhm.
Dobra, to teraz mieszkanie.
Tak, mieszkanie, czyli mamy mieszkanie i niech mieszkanie ma wartość powiedzmy trzysta dwadzieścia tysięcy.
Dobrze. I mamy, no więcej nieruchomości rodzina nie posiada, więc, więc tutaj kończymy, kończymy wpisywanie. No i zostaje nam ostatnia, ostatnia tabelka, czyli rzeczy. No i tu zarówno, zarówno samochód, tak, uwzględniamy, jak i takie bardziej wartościowe.
Mhm.
Tutaj w opisie jest napisane, że najlepiej wliczać te rzeczy, które są warte powyżej tysiąca złotych i bardzo jest istotne to, żebyśmy no, ostrożnie to szacowali.
Bo przeceniamy, bardzo często przeceniamy wartość rzeczy, które mamy, więc pamiętajmy o wartości rynkowej, takiej, gdzie byśmy teraz na przykład wzięli telewizor i chcieli go sprzedać na jakimś portalu aukcyjnym lub
Gdzie? Tak. To nie jest to, za ile kupiliśmy daną rzecz. Nie, jeśli mamy samochód nowy z salonu, kupiliśmy powiedzmy dwa lata temu, no to nie wpisujemy tutaj wartości, którą zapłaciliśmy, tylko bardzo realnie staramy się wycenić tą kwotę, za którą to sprzedamy.
no ile po prostu bylibyśmy w stanie, ale tak jak mówisz, realnie teraz sprzedać komuś po prostu na rynku.
Mhm. Tak.
Mhm.
No więc powiedzmy, że samochód.
No to piszmy ten samochód w takim razie. Może dwadzieścia trzy tysiące?
Tak, rodzina ma również samochód, dwadzieścia trzy tysiące i powiedzmy również posiada telewizor, nowszy, kupiony, więc możliwy jest do sprzedaży za tysiąc trzysta złotych. I to właściwie tyle, tak? To jest taki stan majątkowy tej naszej przykładowej rodziny.
Mhm.
I przechodzimy teraz do zakładki obok, arkusza obok, z napisem zobowiązania. No i tu mamy już tylko jedną tabelkę, gdzie wpisujemy nasze właśnie zobowiązania, wszelkiego rodzaju długi i, i tutaj no, opis jest w miarę szczegółowy, ale to oprócz takich kredytów gotówkowych, oczywiście hipoteczny, wliczamy również wszelkiego rodzaju raty, tak? Jeżeli mamy coś kupionego na raty, no to musi być to tu uwzględnione.
Mhm.
Jeżeli mamy rzeczy, które nie, nie, kupiliśmy, znaczy pożyczyliśmy coś od rodziny, nie jest to oprocentowane i rodzina wcale się nie śpieszy z tym, że, że musimy oddać, uwzględniamy.
Nie, tak, musimy tu zawsze uwzględnić, tak.
Tak, bo to, to jest rzeczywiście ten nasz dług, który no, prędzej czy później będziemy musieli spłacić. Jeżeli też mamy jakieś takie nasze długi, czyli no, według, wo, wobec tego operatora komórkowego, tak, na przykład no, nie mieliśmy środków, trochę zebrały się nam te, te kwoty, no to wtedy też to uwzględniamy, ale nie uwzględniamy takich zobowiązań przyszłych w rozumieniu, no jeżeli za e, przyszłym miesiącu mam abonament komórkowy i muszę go zapłacić, to tego rodzaju rzeczy nie uwzględniamy, bo to jest jakby oddzielna rzecz, to nie jest długiem.
Znaczy tak, nie piszemy tutaj kosztów naszego życia, tylko tak jak powiedziałeś, po prostu te zobowiązania jako długi, a, a nie koszty naszego życia.
Tak. Tak. Mhm. Więc wpiszmy, wpiszmy tutaj powiedzmy kredyt hipoteczny i kredyt hipoteczny o wartości ilu?
Hipoteczny.
Ile wpiszemy? Może dwieście pięćdziesiąt tysięcy. To mieszkanie, które było, jest na takim kredycie, kupione nie tak dawno, być może trochę wzrosło na wartości, no jest ten kredyt hipoteczny na dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no i pożyczka, pożyczka od znajomego
Mhm.
I niech będzie to dziesięć tysięcy złotych.
O, duża pożyczka od znajomego.
No, być może taka potrzeba jakaś była, więc, więc mamy tutaj wpisane te wartości. No i pełny raport jest Twoja wartość netto. Klikamy właśnie w ostatni tutaj w arkusz i widzimy, właśnie widzimy po pierwsze, jaka jest ta nasza wartość netto. W przypadku tej rodziny jest to dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset złotych. I widzimy również, jak wyglądają aktywa, trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset złotych i zobowiązania dwieście sześćdziesiąt tysięcy. No i widzimy również skład aktywów, ile to jest finanse i gotówka, to jest trzynaście i pół tysiąca, nieruchomości trzysta dwadzieścia tysięcy i rzeczy dwadzieścia cztery tysiące trzysta. Obok również wykres, który porównuje nam te wartości. I tak, mamy <laughs>
Ale mamy jeszcze jedną zakładkę, prawda, o której właśnie będziemy teraz rozmawiać, bo nie do końca tu się zgadzamy, jeżeli chodzi o, o częstotliwość wyliczania takiej wartości netto.
o tak, sprawdzania. Mhm.
Macie też zakładkę właśnie tutaj, w której możecie spisywać kolejne wyliczane przez siebie wartości netto z datą i żeby też może z krótkim komentarzem właśnie, czy to się polepszyło, czy...
Tak. Tak. Możemy tutaj wpisać właśnie na przykład daną, daną datę, czyli dzisiaj obliczaliśmy. O, wróćmy, żeby sobie przypomnieć dziewięćdziesiąt siedem osiemset, więc wpisujemy dziewięćdziesiąt, przepraszam, siedem osiemset. No i widzimy, że no, zmiany żadnej nie ma, ale powiedzmy, że sprawdzimy tę nasze wartość za rok dokładnie.
Widzę, że Cię przekonałam.
No tak przyjmijmy, że tak. No i powiedzmy, że zwiększyła się ona o te, te dwadzieścia tysięcy, więc mamy sto, sto siedemnaście tysięcy osiemset. No i tu automatycznie widzimy, że również zmiana nam się wtedy pojawi. No i widzimy, jak ta zmiana wpłynęła na naszą wartość netto, jaka ona jest. Możemy to po prostu śledzić, no i wiedzieć, w którym kierunku te nasze finanse po prostu zmierzają.
Tak, bo ja właśnie tutaj postulowałam nad rocznym sprawdzaniem wartości netto, bo wydaje mi się, że częstsze może też trochę frustrować, jeżeli ta wartość netto dość wolno rośnie.
Mhm. Ale rzeczywiście, jeżeli obliczamy to częściej niż raz do roku, no bo też warto czasami, zwłaszcza na początkach, no mieć trochę szybciej tą informację zwrotną, jesteśmy sami trochę bardziej ciekawi, w którą stronę to idzie.
No dobra, tak, jeśli masz rację, jak spłacamy długi, yy, faktycznie w takiej, na tym początku, dobra, zgoda, zgodzę się tu z Tobą, może być wtedy częściej.
Aha. I wtedy widzimy też ten efekt, tak? Mhm. Tak, więc warto, ale przy takim częstszym wyliczaniu to bardzo warto pamiętać o takiej naturalnej trochę fluktuacji, czy tej zmienności wydatków, tak? No bo wiadomo, jeżeli obliczamy sobie we wrześniu, a później w grudniu, jakoś zaraz przed świętami, kiedy mamy większe wydatki i mimo że na przykład od września rzeczywiście sobie oszczędzaliśmy na te na te święta, więc odkładaliśmy, więc tu postąpiliśmy w pewien, w pełnym stopniu pewien odpowiedzialnie, bo gromadziliśmy na to środki, no ale wydaliśmy, no bo idą święta też po to przecież oszczędzamy, żeby móc później wydać te pieniądze, no to wtedy od razu spada, tak?
Mhm.
Dla mnie na przykład często wakacje są takim etapem, kiedy ta wartość troszeczkę mi spada, no bo tak, bo wyjeżdżam na przykład na wakacje, opłacam sobie jakiś wypoczynek, no i to jest większy wydatek, no i automatycznie ta wartość netto trochę spada, więc to też nie jest nic złego, że ona będzie co jakiś czas spadała.
Gdybyś wyliczył zaraz przed wakacjami, tak. Mhm. Mhm.
No ważne, żeby w tym długim okresie, na przykład właśnie roku, tak, albo w okresie tego roku, żeby no ona jakoś wzrastała po prostu, no bo to pokazuje nam, że jednak z tymi naszymi finansami jest coraz lepiej i gromadzimy te środki.
Chodzi o tendencję. Mhm. Zgoda. Mamy nadzieję, że po dzisiejszym odcinku będziecie wliczać swoją wartość netto regularnie, niezależnie od tego, czy będzie to raz w roku, czy częściej, tak jak proponuje Paweł, ale że będziecie to robić i no, liczymy też na to i życzymy Wam tego, żeby ta wartość netto rosła i rosła.
Tak, tak, bo no to właśnie pokazuje, że nasze finanse idą po prostu w dobrym kierunku.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Zapraszamy na naszą stronę porachunki osobiste kropka p l oraz na media społecznościowe. Cześć!
Cześć.